Dzień dobry, witam się z Wami w nowym roku, z niezmiennie tą samą kawą o poranku, z tym samym mlekiem. I co, nowy rok, nie nowa ja? Otóż nie. Uważam, że zasypywanie nas dookoła noworocznymi postanowieniami i motywującymi do działania cytatami wcale tak dobrze nie wpływa na wszystkich, dlatego nowy rok i ta sama ja. Dalej skupiam się po prostu na tym, żeby czuć się lepiej ze sobą, z tym, co robię i po prostu szukać swojego szczęścia. I tego też Wam życzę w tym roku. I od razu sprostuję, że nie, nie każdy mój poranek tak wygląda, chociaż bardzo bym chciała, ale jak mam trochę więcej czasu, to lubię go poświęcić sobie. Druga część mojego self-care poranka to jest gotowanie. Przygotowuję na kilka dni muffinki jabłkowe po to, ażeby mieć coś słodkiego zawsze pod ręką w zamrażarce, gdy tylko najdzie ochota lub gdy potrzeba szybkiego śniadania. Jest to super opcja, bardzo prosta. Wszystkie składniki będziecie mieli w opisie razem z przepisem, ale tak, zrobiłam dwie porcje tego. Oczywiście po drodze nic się nie zmarnowało, więc jakiekolwiek resztki jabłuszka zostały zjedzone. Ja stwierdziłam, żeby uzupełnić białeczko, bo białko musi się zgadzać. Wymieszałam sobie odżywkę białkową sojową z jogurtem i tak maczałam, maczałam i zajadałam swoje pyszne, pyszne muffinki. Tak wyglądają po upieczeniu. Były naprawdę bardzo wilgotne. Tak prezentowało się już całe śniadanie, a raczej jego jedna trzecia, bo zjadłam trzy takie porcje poza kamerą.
Dzień dobry, cześć i czołem. Zapomniałam się przywitać, ale witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie znowu full day of eating, bo z tego, co zauważyłam, są to Wasze ulubione filmiki, nie ukrywam, moje też, bo kocham jeść i kocham się z Wami dzielić nowymi przepisami. E, dzisiaj taki dzień trochę niespodziewany. Widzieliście już, co zjadłam na śniadanie i te breakfast muffins, czyli śniadaniowe muffinki, to jest po prostu teraz mój ulubieniec, e, chyba będzie na dwa tysiące dwudziesty drugi, ponieważ mogę zrobić tego w tonie, w tonie, no w sensie tyle, ile jestem w stanie zmieścić w piekarniku, ale mogę ich zrobić naprawdę dużo, zrobić sobie do piekarnika e, dwanaście, dwadzieścia cztery, nawet więcej, wsu-, wrzucić to potem do zamrażarki i następnego dnia, jak wiem, że nie będę miała czasu na śniadanie, to po prostu dzień wcześniej wyciągam sobie z zamrażarki taką jedną, dwie babeczki i mam gotowe śniadanko, do tego tylko jakiś jogurt, e, z dodatkiem białka, żeby makro się zgadzało i naprawdę, no prima sort śniadanko, polecam. Na obiad niespodziewanie dostaliśmy zaproszenie do moich rodziców.
E, czyli e, jedzonko będzie nie w domu, ale mama do mnie właśnie zadzwoniła, że zrobiła specjalnie dla mnie kopytka. Ja kocham kluchy, kocham kopytka, kocham wszystko, co jest e, tego typu, takie, wiecie, nawet takie kluski śląskie, po prostu, o Jezu, mogłabym to jeść codziennie, e, więc mega się cieszę. Powiedziała, że zrobiła jakieś pieczarki, e, nie pieczarki, nie pieczarki. Powiedziała, że zrobiła do tego jakiś sosik grzybowy, ale żebym sobie wzięła jakieś tofu i tak dalej, no bo ona wie, że e, dla mnie e, takie rzeczy są ważne, a że ona nie ma e, w domu, to po prostu wezmę swoje, więc e, część obiadku zrobiła mama, część zrobię ja, ale to już Wam pokażę, jak będę na miejscu. Zapomniałam o najważniejszym. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, nie zapomnijcie zasubskrybować na dole i zostawić temu filmikowi łapkę w górę, jeśli Wam się podoba, bo to mnie mega motywuje do nakręcania kolejnych tego typu odcinków, także dziękuję z góry.
Przyszedł czas na rodzinny obiadek. Tu są mamine kopytka, a tu jest mój sosik w robieniu. Niestety dokładnego przepisu dla Was nie przygotuję, bo były to nie moje normalne okoliczności gotowania, więc też wybaczcie, ale rodzinka, czas z rodzinką ważniejszy <laughs> niż policzenie e, przepisu. Wiadomo, kalorie policzyłam sobie na oko, jak to ja robię. Gdy wypada akurat taka potrzeba, tego dnia zdecydowanie wolałam policzyć na oko i cieszyć się czasem z rodziną. I takie dni też bywają. Luz w głowie to jest luz w życiu, pamiętajcie. Mega się cieszę, że mogłam przyjść do rodziców, spędzić trochę czasu z nimi, wychillować, no i zjeść kopytka, a potem napić się kawy z wspaniałego ekspresu, który mają. <laughs> Wieczorem przyszedł czas na trening. Dzisiaj grany był pull day, czyli wszystkie ciągi. Zaczęłam od martwego ciągu, który jest dla mnie nowością, a raczej powrotem do korzeni. Następnie było podciąganie podchwytem. Jak widzicie, jeszcze robię podchwytem, ale mam nadzieję, że niedługo to się zmieni i w końcu nachwytem siła przyjdzie. Następnym ćwiczeniem było wiosłowanie jednorącz w opadzie tułowia, jedną rączką i drugą z progresją ciężaru, tak jak zalecone przez mojego wspaniałego trenera, którego serdecznie pozdrawiam i w ogóle wbijajcie na jego YouTube'a, bo też już założył swój kanał w końcu, w końcu, więc zapraszam Was na Dymartuba. E, kanał Wojtka będzie hitem, ja jestem tego pewna i jestem pewna, że jeszcze zrobi ze mnie ludzi, zobaczycie. <laughs> To będzie forma świata na najbliższe lata. O Boże, nie, nawet zrymowałam, nie czuję już, co mówię. <laughs> Okej, a po treningu wiadomo, po treningu wleci szamka. Na kolację stwierdziłam, że zrobię kotleciki z soczewicy, więc rano przygotowałam soczewicę, czyli po prostu ją ugotowałam z jakimiś przyprawami, sosem sojowym. E, teraz przyszedł czas tylko na zlepienie jej w kotleciki. Do tego użyłam mąki owsianej i zmielonych nasion słonecznika. Dodałam jakieś zioła, przyprawy. Cały opis będziecie mieli poniżej. Nie ukrywam, robiłam to trochę na oko, trochę pierwszy raz, ale dopracuję przepis i dam Wam dokładne proporcje na dole. Dodałam do smaczku trochę musztardy Dijon, trochę oliwy i oczywiście sosu sojowego. Kotlety zrobiłam w ten sposób, że stwierdziłam, że je upiekę zamiast smażyć, e, ponieważ jednak jak mogę ograniczyć trochę tłuszczu, to wolę to zrobić. E, tym bardziej, że miałam w domu gotowe guacamole, które jak wiemy jest źródłem bardzo zdrowych, ale jednak tłuszczy. Do tego zrobiłam sobie sałatkę ze szpinaku, buraka i wegańskiej fety, którą pierwszy raz próbowałam. Była bardzo smaczna, nie była to grecka feta, którą jadłam przez trzy miesiące żyjąc w Grecji, ale tak, tak prezentowała się moja kolacyjka. Kotleciorów zjadłam oczywiście trochę więcej, ale były no naprawdę pyszniuteńkie, więc e, przepis jeszcze dla Was znajdzie się na dole.
I to tyle by było ode mnie na dzisiaj, kochani. Totalnie zapomniałam zakończyć tego vloga, więc nadaję z mojego śpiulkolotu. <laughs> Jestem już gotowa do spanka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Był to trochę inny vlog, mam wrażenie. W sensie będzie bardzo dużo voiceoverów, dlatego że mam wrażenie, że wszystko robiłam tak szybko, że nie nadążałam gadać w międzyczasie do kamery i dopiero wieczorem tak zwolniłam, wychillowałam. Jak widzicie, nockę zakończyłam z paluszkami, kolką mango i La Casa de Papel. Po prostu wieczór idealny. E, ale tak, wiem, że jestem bardzo daleko w lesie, bo La Casa de Papel jest e, hitem od, mam wrażenie, kilku lat, nie wiem, przynajmniej od roku, dwóch, a ja dopiero, dopiero wiem, o co chodzi, dopiero wiem, o co cały hype, więc tak, La Casa de Papel jest zarąbistym serialem, więc jak ktoś jeszcze z Was nie widział, to koniecznie musicie obejrzeć. E, ale tak, już koniec, Zuzia. La Casa de Papel e, będzie na jutro. Ja lecę do śpiulkolotu, jutro czeka mnie dużo nauki. Generalnie kolejne tygodnie to jest po prostu nauka, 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 bo jak wiemy, styczeń to sesja. A sesja na fizjoterapii to ciężka sesja, więc trzymajcie za mnie kciuki. Mam nadzieję, że dalej będzie mi się udawać przynajmniej jeden filmik tygodniowo uploadować i przepraszam za moją dziwną pozycję, ale tak, czuję się bardziej swobodnie na YouTubach już niż kiedykolwiek, więc e, jeśli podoba Wam się to, co tu widzicie, jeśli chcecie oglądać mnie częściej, to nie zapomnijcie zasubskrybować. Jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie i dobranoc. Hejka!